Cześć kochane, zwabiłam was tutaj darmowym błyszczykiem, ale to nie będzie pokaz mody, tylko roast. Tak, roast. Będzie na początku wesoło, ale potem coraz ostrzej, mina wam zrzednie na pewno. Nie jednej z was.
Usłyszałam roast, prawda?
Mhm.
Ale pytanie moje jest, czy będą gifty?
Nie, nie będzie giftów.
Okej, w takim razie już zaciskam piąstkę i szykuję się do walki, tej słownej, no bo to nie będzie walka wręcz, prawda?
Kochaniutka, młodość nie trwa wiecznie, nie da się zatrzymać czasu.
Mhm. Nie wierzę, nie, niemożliwe.
Tak, uwierz.
Wiesz co, Łuki, wcale nie jestem wkurzającą osobą, jak mnie przedstawiono w programie Azja Express.
Mhm. Mhm.
Zresztą oczywiście spowalniałam, ale w ogóle spowalnianie same w sobie nie jest czymś wkurzającym.
Mhm.
Zresztą zobacz sam teraz, ja będę starała się spowolnić ten wywiad, czyli będę mówiła nieco wolniej o tych wszystkich rzeczach, o które ty chciałbyś mnie zapytać, czyli takie spowolnienie.
Aha, aha. Aha. Mhm. Mhm. Mhm.
<laughs> No, także to tyle może ode mnie.
Mhm. Mhm.
Wiem, że pewnie chciałbyś dowiedzieć się czegoś.
Mhm. Co u Kuby?
Co u Kuby?
Mhm.
Dobre pytanie.
No.
Dalej działa spowolnienie, więc powiem ci, że u Kuby jest coś fajnego. Tyle ode mnie.
Mhm, okej.
Hej, Patrycja! Cześć, cześć, cześć.
Hej! Mhm.
Słuchaj, chciałem zapytać o twoje teraz aktualne zawodowe rzeczy.
Mhm. Mhm.
Co masz na tapecie teraz tak naprawdę, jakbyś mogła powiedzieć, no?
Mhm. Aha. Mhm. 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 Oj, na tapecie jest bardzo dużo, dużo się dzieje w moim życiu, oczywiście zawodowym.
Aha. Tak?
Pracuję rano, wieczorem, w nocy, po południu.
Wow.
Grafik mam tak zajęty, że chyba nie da się nic upchnąć do końca 2019 roku.
No, że?
Wow!
Wow, wow.
Niestety, tak jest.
<laughs> Okej, nie da się upchnąć, ale czego? W sensie, co to są za konkretne rzeczy, nad którymi pracujesz?
Mhm. Mhm.
Konkret, nie?
Mhm. Oj, to trudno mówić, bo jest sporo projektów rozpoczętych, o których nie mogę mówić, niestety.
Aha. Aha. A skończonych? Konkret.
A no
No to zaczętych, konkret.
jak są zaczęte, to nie są skończone. Ale wiesz co, nie podoba mi się ten wywiad.
Aha, konkret.
Nie podoba mi się ten wywiad.
Konkret. Konkret.
Przerywam wywiad, przerywam wywiad.
Konkret. Konkret. Mhm.
Nie gadaj z nim, nie chciał sobie zrobić ze mną selfie. Serio, naprawdę.
Uuu, naprawdę? Bardzo nieładnie.
Później ci wszystko opowiem. No.
Okej, okej. Mhm. Kamera off, nie gramy z nim.
Ej, dlaczego? Weźcie, ej, ej, no weź.
Dlatego, dlatego.
O, masz niezłego kolegę z lufą, nie powiem. <laughs>
Oj, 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 co się dzieje, co się dzieje?
O, przepraszam, przepraszam.
Co się stało? Oj, operator nam się podniecił, nie może pani takich rzeczy przy nim mówić. I taka message dla Polish girls. Hello Polish girls, be yourself, bądźcie sobą, bądźcie yourself, anytime, gdziekolwiek będziecie, bądźcie.